Hej, hej, hej! Przed Wami recenzja książki Marty Osy. Jest to Kontrakt. Jak widzicie, książkę mam do recenzji od wydawnictwa Lucky. Dosyć grubsza, ale, ale ma swoje plusy. Premiera piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Słuchajcie, jest to powieść, która w niektórych momentach idealnie odzwierciedla tutaj czyjeś życie. Różnią się jedynie kilkoma szczegółami, jak na przykład miejsce czy wiek. Jednak nie sądziłam, że jest jeszcze ktoś, kto postępuje mm, w tak niezbyt dobry sposób. Nad tytułem powinien być, powinna być jeszcze taka nazwa ku przestrodze, żeby dostrzec, jakie zachowanie jest złe. Wiecie, główne postacie to osoby w wieku przed emeryturą. Kobieta jest światową, taką może nie światową, ale ogólnie bardzo dobrze wychodzi jej przekonywanie kogoś do czegoś, która niby na każdy problem ma jakąś tam swoją dobrą radę. Bardzo dba o siebie, jedząc zdrowo i ćwicząc, żeby, wiecie, jak najdłużej zachować sprawność fizyczną. No i dzięki temu nie wygląda na swoje lata. Ona pisze książki i lubi spoglądać na morze, gdyż no wtedy odczuwa, że jej wena twórcza, wiecie, nie tyle wraca, co po prostu powoduje, że jak najszybciej pewne myśli musi zapisać. Za sobą ma nieudane małżeństwo z powodu, który, no, poznacie troszkę później. I później wchodzi on. Taki typowy podrywacz, który wciąż myśli, że wygląda młodo. Spotykając na swojej drodze dawną miłość, zaprasza ją do swojego domu, gdzie podpisują pewien kontrakt. I tak on ma wyjść eh, niby z korzyścią dla obu stron. Ale czy w ogóle coś takiego jest możliwe, znając o co chodzi? Wiecie, nawet nie macie pojęcia, jak mnie ten gościu denerwował. O ludzie, te jego uszczypliwości, niby żarty i docinki, to, to było dla niego takie, wiecie, takie zwyczajne, takie opowiedzenie komuś komplementu. Ale gdy osoba, która je słyszała, to po prostu na każdym kroku była raniona. To mega toksyczny narcyz, którego charakter mm, znam aż za dobrze. Wiecie, według niego wszystkich można było kupić za pieniądze. Szantażował ludzi, mocno kontrolował i tak naprawdę wykorzystywał do własnych uciech. On jest ukazany jako mm, posiadający smykałkę do interesów i to chyba jedyny jego plus. Wiecie, postać z naszej książki stara się wypełnić dobrze swoje zadanie, ale czasami wraca do czasów, kiedy byli jeszcze młodzi. Ona zauważa, że nawet starzejąc się, można tak naprawdę wewnętrznie czuć się jeszcze młodym. Podobały mi się tutaj listy, które czytałam odznaczone innym drukiem, w których korespondentki wspominały o dosyć mądrych rzeczach. Podkreśliły tam, że często kochamy wspomnienia o danych osobach, podczas gdy z biegiem czasu, no, te wspomniane osoby znacznie się zmieniły. Żeby to tylko na lepsze. Nie ma tak dobrze. Wiecie, niekiedy nasze wspominki nie mają nic wspólnego z osobą, na którą po dwudziestu latach się patrzy i uwierzcie mi, że nie chodzi tylko o wygląd. Dobrze jest mieć wspomnienia, lecz nie można nimi żyć, bo do tego czasu W ogóle tego całego czasu, który był kiedyś, nikt nam nie wróci. Żyjemy zatem teraz tym, co mamy, bo tak naprawdę tylko w chwili, w której jesteśmy obecnie, w teraźniejszości, mamy wpływ na to, co możemy zrobić, jakie podejmiemy decyzje i no, gdzie pójdziemy, gdzie pokierujemy tok naszych myśli, co byśmy chcieli osiągnąć. A wracając do tego, co było wczoraj, nic nie zmieni, zabierze nam tylko czas i młodość. Także pomyślcie. Mega niesamowita opowieść. Taka naprawdę szczera i prawdziwa w każdym słowie. Bardzo, bardzo ją Wam polecam. Niedługo jest premiera drugiej części, której będę mogła patronować. Mega, mega książka. I, i wiecie, ktoś powie, że o, kiedy się pisze o osobach starszych, to oni tylko wspominają, co było kiedyś. No wiecie, tu jest taki dodatek, ale nie tylko. Oni też zauważają, tak jakby przeżyli większość życia i znają niektóre prawdy życiowe, znają mądrości, wiedzą, co się z człowiekiem może stać, wiedzą, czego unikać i tak naprawdę my możemy powiedzieć, ale się wymądrzają. Nie, oni to wiedzą. I dopóki, dopóki tak naprawdę my nie dojdziemy do tego wieku zbliżonego do nich, to będziemy to totalnie olewać. Ale później uwierzcie mi, że będziemy mieli te same myśli, te same przemyślenia i też bardzo będziemy chcieli po prostu, że tak powiem, naprawić innych, zanim popełnią błędy, które popełnili oni i których bardzo żałują. Także świetna książka. Tego narcyza tutaj to uuu, nie wiem, co bym mu zrobiła. Nie mogłam na niego patrzeć, nie mogłam go słuchać po prostu. To był taki gość, który, wiecie, obrażając, myślał, że wszystko mu wolno, bo, bo jest przecież samcem alfa, tak? On ciągle wygląda młodo. Dopóki nie pojawiła się pewna sytuacja na imprezie, gdzie ktoś zwrócił mu uwagę, że jednak tak nie jest, jak mu się wydawało. I jego zdrowie jednak musi być też troszeczkę mm, podbudowane, bo inaczej nie czeka go nic miłego. Także książka świetna, mega życiowa, przeżyciowa i bardzo mi się podobała. Czasami troszkę nostalgiczna, ale z taką wielką nadzieją na przyszłość, że żyj tym, co masz dzisiaj, bo możesz dzisiaj coś zrobić. Jutro będzie za późno, a to, co ma dopiero nastąpić, kto to wie. Mega książka, bardzo polecam, bardzo, bardzo. Do usłyszenia, pa, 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 pa.